Dzień dobry, tu dr Guma przy mikrofonie. Polacy ponoć coraz lepiej dbają o swoje zdrowie. Jednym z przejawów takiego stanu jest jeżdżenie na rowerze. Fantastycznie, ale ja się zastanawiam i pytam, kto dba o zdrowie ich opon? No kto? A no właśnie. Siema się nie ma.
Siema.
Mogę przebadać swoją oponę?
No, ale dobrze się pan czuje?
Ja tak, ale pańska opona nie bardzo.
Wie pan, ja nie mam teraz czasu, spieszę się na zaliczenia. Do widzenia.
Moment!
Nie no, założę się, że specjalnie pan rozłożył to szkło, żeby przebić mi oponę.
Absolutnie nie, mam dużo bardziej wyrafinowane metody.
Pan się dobrze czuje? Może ja powinienem zadzwonić po jakiegoś prawdziwego lekarza.
Ja jestem prawdziwym lekarzem i zaraz panu studencikowi to udowodnię. Studencik, patrzysz?
Aha.
Wyjmujesz, mocujesz, nakładasz na wentyl i wyciskasz, wyciskasz, wyciskasz. Wkładamy rdzeń, zakręcamy i pompujemy.
O kur... Ale jaja.
Jaja to na Wielkanoc, teraz to slime, rozumie?
Że kto?
Nieważne.
To ej, doktorze, żartowałem.
Jedzie już studencik. No i jadą piękne niewiasty, zaraz z nimi porozmawiamy. Dzień dobry pięknym paniom.
Dzień dobry.
Zadam krępujące pytanie. Czy mogę przebadać wasze opony?
A kim pan jest?
Ja jestem światowej klasy ekspertem, nazywam się dr Guma. Ekspert od pękających gum, to znaczy od opon i dętek. Dobra, Mietek jestem po prostu. Dziewczyny, mam dla was złe wieści. Guma przy kontakcie ze szkłem zawsze pęka. Chcecie się zabezpieczyć?
Ale przed czym?
Nie, nie przed tym. Mówię o niebezpiecznych przedmiotach, które możecie spotkać na swojej drodze. Patrzcie uważnie, bo nie będę powtarzał. To takie proste i łatwe, że każdy sobie z tym poradzi. I obiecuję, że nikt się nie pobrudzi. Fajnie, nie?
Aha.
Zobaczymy, co powiecie za 2 minuty. Pompujemy. Ale jestem szybki, nie?
Szybki Bill. Nie ma się czym chwalić.
No to patrzcie.
Ale czad!
A nie mówiłem? I tak przez 2 lata możecie jeździć po szkle i jeździć, i jeździć po gwoździach i po szkle, i po gwoździach i po szkle. Dziewczyny, ale wiecie co? Mam jeszcze inne specjalizacje. Zapraszam do namiotu.
Możesz pomarzyć.
A może numer telefonu? Cokolwiek? Wyłącz kamerę. <laughs> Wyłącz ją!